Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, Mhurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
Dzień dobry, witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej meczu pomiędzy drużyną Podhale Nowy Targ a Chełmianka Chełm. Wynik spotkania trzy do dwóch dla drużyny Podhala. Witam trenerów obydwu drużyn, trenera drużyny gości, pana Grzegorza Bonina. Dzień dobry, panie trenerze, i trenera gospodarzy drużyny Podhala, pana Tomasza Kuźmy. O komentarz do meczu poproszę najpierw trenera drużyny gości.
Dzień dobry. Ciężko coś powiedzieć po takim meczu, gdzie przyjechaliśmy, mecz się gdzieś powtarza z, z rundy wiosennej, gdzieś, gdzie przeciwnik też łapie znowu czerwoną kartkę. Wtedy mieliśmy sporo, sporo nerwów. No tutaj myślę, że mecz no pod kontrolą od pierwszej minuty naszą. Oczywiście wynik się nie zgadza, plus no nie możemy stracić przede wszystkim dwóch takich samych bramek z rzutów rożnych. Kontry oczywiście się musiały zdarzać i, i one były w tym, w tym meczu. Przeciwnik się typowo ustawił pod to, pod, pod, pod kontrę. Próbował skoków pressingowych, ale myślę, że od pierwszej minuty bardzo dobrze z tego, z tego wychodziliśmy. Co do, co do zespołu mojego, którego nastawienia, założeń i wszystkich rzeczy, które, które, o których sobie mówiliśmy, bo też jesteśmy po, po przegranym pucharze, no to to się wszystko zgadzało, tak? Na swoje zasady graliśmy ten mecz. Oczywiście to jest piłka nożna i, i różne rzeczy się zdarzają. Dzisiaj tak zdarzyło się, że ten mecz niestety, niestety przegraliśmy i to najbardziej boli, bo, bo zabrakło mi się trochę szczęścia, bo w sytuacji, które sobie dzisiaj stworzyliśmy i do przerwy, i po przerwie, no to było na tyle ich dużo, że, że trzeba je po prostu wykorzystywać. Niestety nie udało nam się. Przeciwnik dwa stałe fragmenty, ogólnie był bardzo groźny przy stałych fragmentach. No i, i niestety kontra, którą też e, na zawodnik też się pomylił, nie, nie, nie przeciął tej piłki, ale później gdzieś indywidualna akcja i dobre skończenie mm, akcji. No i przegrywamy niestety mecz. E, szkoda bardzo, bo, e, bo to, co mówimy zawsze w każdym tygodniu, to nastawienie, ta praca, ta, ta koncentracja, no myślę, że tutaj tutaj była i, i no to będzie przynosić efekty. Oczywiście, tak jak mówię, piłka nożna, nie, wszystkie rzeczy nie da się, nie da się po prostu wytłumaczyć i no dziś przegraliśmy, bo przeciwnik był bardzo skuteczny i niestety nasze błędy, bo takie błędy nie mogą się zdarzać przy dwóch bramkach ze stałych fragmentów, które były bliźniaczo podobne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy.
Bardzo duże słowa uznania i gratulacje dla, dla zespołu, całego zespołu, który dzisiaj pokazał, myślę, że to, co jest w piłce nożnej i w sporcie najważniejsze, czyli, czyli ten charakter, czyli przede wszystkim umiejętność nastawienia się i wiara w to, co się robi, przekonanie w każdym calu, w każdym momencie na boisku, że wychodzi się tam po to, żeby tej, z tej rywalizacji wyjść zwycięski. I taki dzisiaj zespół widzieliśmy Podhala. Jeśli chodzi o aspekty taktyczne, to możemy mówić do tego, co było do dwudziestej minuty. Później nasz plan całkowicie się zmienił. A później byliśmy zespołem, który miał cierpieć w tym momencie, jeśli chodzi o wybranianie ilości sytuacji, które może stwarzać Chełmianka, i uważam, że tutaj byliśmy bardzo solidni w tym graniu. Do dwudziestej minuty fakt, chcieliśmy bronić wysoko, chcieliśmy zamykać Chełmiankę wysoko, ale przede wszystkim z nastawieniem na to, żeby nie zmienili nam ciężaru gry poprzez wykorzystanie Mroczka, który bardzo dobrze to robił w poprzednich meczach, zmieniał na swoich dobrze dysponowanych skrzydłowych, którzy tworzyli w taki sposób groźne sytuacje i tutaj tego nie mieliśmy. Fakt, byliśmy mało agresywni, jeśli chodzi o pierwszą linię i pozwalaliśmy na, na te zagranie do środka, ale one się gdzieś tam już, myślę, że finalnie kończyły na połowie boiska, więc to nam nie przynosiło um, dużego zagrożenia, z którego Chełmianka e, żyje. I tutaj, e, tak jak już mówię, że dwie żółte kartki dla Kajo, e, faule, które spowodowały osłabienie zespołu, ale cały tydzień myślę, że był podyktowany temu, co mieliśmy wydobyć, czyli to, co powiedziałem na początku, ten charakter, te, to nastawienie i wiara, wiara w zwycięstwo. Niełatwo jest się podnieść po porażce, bardzo wysokiej porażce pięć zero, tracąc codziennie kolejnego zawodnika, który może grać, zmieniając ten plan <clears throat> personalny z dnia na dzień, ale, ale myślę, że dzisiaj się możemy z tego cieszyć, jak trudną drogę można pokonywać i wierząc w to, co się robi, wygrywać na koniec. Więc cieszę się bardzo, że takie nastawienie pokazało, że wracamy do tego, co chcemy, co chcieliśmy pokazywać i to, czym wygrywaliśmy poprzednie mecze. Dziękuję.
Mhm. O trenera Bonina, trenerze, wiadomo, wynik jest niekorzystny, ale chyba może być pan zadowolony z tego, jaką dzisiaj jakość wznieś, wznieśli na boisko zmiennicy, no bo praktycznie tego to ich zasługa.
Tak, na pewno mam kadrę wyrównaną i tutaj każdy też e, ciężko walczy o to, żeby, żeby grać i to też nad tym mocno pracujemy, żeby e, jeśli ma się taką ławkę, no to mm, zawodnicy, którzy wchodzą, oni muszą dać jeszcze więcej, bo ci, co są na boisku, też dają, ale wchodzi za niego nie zawodnik rezerwowy, bo u mnie tak naprawdę no, mam w, ból głowy, żeby dwudziestu do kadry złapać i ja ich nie traktuję jako rezerwowych, tylko tak naprawdę w tym momencie mam, mam tak jakby swobodę wyboru zawodnika, który jest no, w lepszej formie, tak? I oni muszą z ławki też dawać tą jakość. I tutaj było, no tak jak już powiedziałem wcześniej, tak? Wszystko było poza, poza wynikiem.
Tomek, no te stałe fragmenty gry, już dawno nie byliśmy tak groźni przy stałych fragmentach gry, one nam dzisiaj dały, no można powiedzieć, zwycięstwo. Ten tydzień poprzedzający ten mecz, wy pracowaliście szczególnie nad tymi stałymi, żeby je tak dopieścić, no bo no, było dwa gole i sytuacja Marcio w pierwszej połowie no śmierdziało praktycznie za każdym razem tymi golami po rzutach rożnych.
Może to zabrzmi e, dziś dosyć dziwnie, ale nawet po tych momentach, gdzie ostatnio te wyniki nie były sprzyjające dla nas i po tej porażce nie zmieniliśmy toku pracy i jej, jej wydania i ona zawsze była poświęcona w odpowiednim czasie stałym fragmentom gry, tak samo w tym tygodniu. Nic nadzwyczajnego nie dokładaliśmy, jeśli chodzi o spędzony czas. Myślę, że w nich przede wszystkim było dzisiaj to, co jest najważniejsze, czyli timing do grania piłki, umiejętność do grania dzisiaj w, w tempo i, i przede wszystkim dobre nabiegnięcie, czyli te dwa elementy dzisiaj złączyły. Przekonanie w to, że, że to jest jedna z dróg do tego, że możemy ten mecz wygrać. No i, i dzisiaj nam to dało efekt i, i to nie jest tak, że, że, że my tego mniej robimy kiedyś, dzisiaj więcej, cały czas. Dzisiaj przynosi to efekty. Gratuluję tu zespołowi, ale przede wszystkim sztabowi, który bardzo dużo nad tym poświęca czasu co tydzień. No i pokazało to, że, że możemy być w tym elemencie równie groźni jak przy innych.
Mhm. Wierzę, że to może być, może być taki moment zwrotny, no bo mieliśmy ten dołek dyspozycji. Ten mecz był bardzo ciężki gatunkowo po tej przegranej w Krakowie zero pięć. Dzisiejsza porażka jeszcze mogłaby nas bardziej zakopać, zważywszy na te problemy kadrowe. Ty wierzysz, że to będzie taki moment, gdzie znów wyjdziemy na tą prostą już do końca rundy? I od razu pytanie, yy, sytuacja kadrowa, no bo nie grało czterech zawodników, dzisiaj chyba też Hamed wygląda na groźny uraz. Jak to w perspektywie tych najbliższych dni może wyglądać?
Nie chcę tu podpowiadać przeciwnikowi, na co się może przygotowywać. Na pewno pewne są absencje kartkowe, czyli Nowak i, i Kajo. A reszta mam nadzieję, że tutaj już zrobimy wszystko, żeby, żeby byli gotowi na czwartek. Co do, co do tego pierwszego, pierwszej części pytania. Myślę, że to zwycięstwo oczywiście jest dla nas budujące, cieszymy się z tego.
Ale chciałbym, żeby ono, na pewno ono będzie miało większe znaczenie, jeśli my w czwartek to powtórzymy, tak? Czyli jeśli my pojedziemy i, i wygramy kolejny mecz i z takim nastawieniem musimy pracować, zapomnieć o czymś zawsze to, co było za nami, to, co było tydzień temu, dwa tygodnie temu. Nie możemy nigdy patrzeć wstecz, patrzeć do przodu, robić kolejny krok, żeby się rozwijać, żeby grać, bo tym często zapominamy o tym, co jest tu i teraz, a dzisiaj pokazaliśmy, że włożyliśmy największe serce w to, co robiliśmy na boisku i, i to oddało.
Mhm. Ja wiem, że w takim meczu ciężko wskazać jednego zawodnika, no bo wygrała cała drużyna, zwłaszcza w tych okolicznościach, ale zgodzisz się z tym, że takim zwycięzcą dzisiejszego meczu jest Bartek Kurzeja, który no, zdobył dwa bardzo ważne gole. Do tej pory gdzieś był w cieniu Piotrka Giela, no dzisiaj tą szansę chyba wykorzystał.
Tak, myślę, że odpowiem na pierwszą część pytania tak i tak, że, że, że tak, to ciężko wyróżnić się jedną osobę, ale Kurzi strzelił dwa gole, bardzo ważne gole, napracował się, często był sam na dwóch środkowych obrońców Chełmianki i a wiadomo, w większości tych sytuacji zawodnicy sobie dobrze radzili, ale te momenty, kiedy on wygrywał te, te piłki, bywały bardzo groźne dla, dla przeciwnika. Dużo nam to dawało tlenu, dużo nam to dawało energii do tego, że mogliśmy tę grę przenieść pod pole karne przeciwnika i dojść do sytuacji. I każdy element jego wygranej piłki przeciwko dwóm obrońcom dawał nam dzisiaj sytuacje, które dzisiaj były groźne i e, on odpowiadaliśmy raz na jakiś czas i tak się te mecze gra, że raz na jakiś czas grając z jednego mniej musisz odpowiedzieć groźną sytuacją. No i Bartka robota dzisiaj nam to dawała, więc e, spełnił bardzo dobrze zadania i liczymy na, na to, że tak samo będzie w kolejnych meczach.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.